Witam serdecznie, słuchajcie, wszystkie, szczególnie gorąco witam nowe osoby, czyli osoby, które się dołączyły do nas całkiem niedawno, a dołączyło się, jak za chwilę zobaczycie, dziesiątki osób. Oczywiście wiem, że nie wszystkie tutaj przyszły, bo jest wiele zajęć, nie wszyscy jeszcze czują to, gdzie są, po co są i dlatego też postanowiłem poniedziałkowy webinar o godzinie dwudziestej, ale za chwilę zmienimy go na dziewiętnastą, zainwestować albo poświęcić, czy albo zainwestować w osoby, które dopiero rozpoczynają. Słuchajcie, od następnego tygodnia będziemy mieli dwa webinary o godzinie dziewiętnastej, taki webinar wprowadzający dla nowych osób, a o godzinie dwudziestej webinar techniczny dotyczący planowania, dotyczący różnych zagadnień, które są niezbędne, aby rozwinąć ten biznes. Będziemy starać się zawsze dzielić pół na pół, czyli będę mówił o aktualnościach, o tym, co planujemy, a potem poprowadzę jakiś wątek techniczny dotyczący na przykład planu marketingowego albo opuszczania ludzi w strukturze. Dzisiaj oczywiście już to zacznę, ale najpierw chciałbym przywitać wszystkich tych, którzy są tutaj po raz pierwszy i powiedzieć Wam, witajcie w soft marketingu, czyli w właśnie w czym? W biznesie opartym o trendy, do którego, słuchajcie, prowadzą trzy bramy. I teraz nie wiem, jaki wasz jest charakter, czy chcecie być po prostu tak zwanymi klientami, czy chcecie być klubowiczami, czyli mieć pewne prawa, o nich powiem, czy ewentualnie się przyłączyliście jako przedsiębiorcy, ponieważ ten projekt, projekt soft marketingu przyjmie każdego. Tak naprawdę mamy trzy bramy, o tych bramach zaraz troszeczkę więcej powiem, czyli brama rozwoju osobistego, brama zdrowia i brama możliwości finansowych. I może zacznę szybciutko od bramy rozwoju osobistego. Ta brama realizowana jest poprzez udział w Leadership Development Seminars. To są takie spotkania co kwartał i najbliższe, świetnie się składa, będzie siedemnastego dziewiętnastego luty. Ja zatrzymam się na momencik przy tym Leadership Development Seminars, ponieważ jest to bardzo istotne z punktu widzenia miejsca, w którym jesteśmy w życiu. Słuchajcie, T. Harv Eker powiedział genialne słowa, mówi, że brak pieniędzy to nie problem, brak pieniędzy to jest wynik, wynik tego, co robicie, a to, co robicie, wynika z tego, co wiecie. A więc trzeba się zmieniać, aby pójść do przodu. Ale ciekawostka jest taka, że ze zdrowiem dokładnie jest tak samo, bo ja sobie dom-, ja się domyślam, że niektórzy ludzie są tutaj dla zdrowia, a skoro są dla zdrowia, to mogę powiedzieć, jeżeli go nie masz, to jest wynik. Wynik tego, co robisz, a to, co wynika z, yy, a to, co robisz, wynika z tego, co wiesz. A więc mamy tutaj do czynienia z trzema bramami. Brama, brama rozwój osobisty pozwala Tobie przejść z punktu A do punktu B, ponieważ trójka wspaniałych coacherów, Joanna Gdaniec, Beata Kapcewicz i Krzysztof Hilar, Przez trzy dni prowadzą nas po naszym, naszym ego, po naszych doświadczeniach, po to, żeby odkryć sobie zasoby, które są być może ukryte. I słuchajcie, to jest wydarzenie, na którym nie wyobrażam sobie, żeby was po prostu nie było. Jest to wydarzenie, które wielu ludzi wstrząsnie tak, że powiedzą, to było najwspanialszy czas, najwspanialszy weekend, jaki spędzili w życiu i na kolejnym wydarzeniu będą ze swoimi znajomymi. Biją rekordy te wydarzenia. Na takim w listopadzie byłem, było czterysta pięćdziesiąt osób i sądzę, że tym razem będzie dużo, dużo więcej. Okej, ale szybko przejdźmy do tych ludzi, którzy są głodni wiedzy na temat produktów albo na temat zdrowia. Słuchajcie, kapitalny pomysł i chylę czoła tutaj DuoLife, że wymyśliło sobie, żyje świadomie, wymyśliło sobie, ponieważ są twórcami, czyli najpierw każdy pomysł, zobaczcie, co was otacza, czy na komputer, na który patrzycie, to jak, jak zadam, zadam wam pytanie, gdzie on powstał, to powiecie wprost, no powstał w głowie konstruktora, zanim ujrzał światło dzienne, czyli zanim został wyprodukowany przez fabrykę. A więc dokładnie tak jak twórcy DuoLife wymyślili sobie biznes, który dzisiaj, można powiedzieć, porywa wszystkich. Za chwilę Wam powiem o liczbach, bo są po prostu niesamowite. Tak, jedną z taką cegiełek, które zbudowało DuoLife, jest kampania społeczna Żyję Świadomie. Jak wejdziecie sobie na stronę żyj świadomie kropka p l, nie musicie tego zapamiętywać, po skończonym webinarze zostaniecie przeniesieni w sposób automatyczny na stronę co, gdzie, kiedy DuoLife, gdzie są wszystkie linki. To na, tych, na tej kampanii Żyję Świadomie dowiecie się, dowiecie się, jakie zagrożenia cywilizacyjne nam dzisiaj grożą i jednocześnie jakie rozwiązania są tych zagrożeń cywilizacyjnych. Jest to, są to, jest to kampania prowadzona przez fachowców. Tak jak ja staram się mówić o sobie, że jestem gościem od raka kieszeni, to znaczy uczę ludzi, jak zarabiać pieniądze, ponieważ wcześniej ja się nauczyłem, więc przekazuję swoją wiedzę. Tak, to są eksperci od tego, faktycznego tego raka, czyli tutaj na przykład doktor Kardasz, który ma niesamowitą wiedzę na temat właśnie współczesnych chorób cywilizacyjnych, ale jednocześnie ma kapitalne rozwiązania. A więc zobaczcie, Instytut Profilaktyki Zdrowia, konferencje są organizowane w całej Polsce. No jest mały taki problem, bo nie zawsze da się dostać na tą konferencję. Słuchajcie, są w tej chwili takie wzięcie, jest taka ilość ludzi, że często na dwa tygodnie, trzy tygodnie przed konferencją już są bilety wyprzedane w tych większych miastach, a więc spieszcie się, ponieważ jeżeli macie w waszym mieście, zobaczycie sobie na stronie Żyj Świadomie, gdzie w waszym mieście jest konferencja, to na tą konferencję się zapiszcie czym prędzej, bo nikt nie gwarantuje wam, że się dostaniecie, jeżeli zrobicie to dzień, dwa albo trzy dni wcześniej. Okej, no ale nie oszukujmy się, wiele osób jest tutaj z powodu biznesu. A propos biznesu, to będziemy dzisiaj dużo o nim mówić. Dlaczego? Dlatego, że jeśli chodzi o sprawy produktowe, to, to jest strona duolife kropka e u, gdzie są filmy. Znajdziecie również oczywiście link do filmów na stronie co, gdzie, kiedy DuoLife, czyli na tą stronę, która, na którą Was przeniesie po skończonym webinarze. Natomiast już się zbliża dużymi krokami wielka, naprawdę wielka impreza, dwudziestego ósmego stycznia w Łodzi, Business Development Seminars. Wyobraźcie sobie, że dwudziestego czwartego, tak, dwudziestego szóstego, przepraszam, listopada było takie wydarzenie Business Development Seminars, na którym było, słuchajcie, pięćset czterdzieści osób, a dwa tygodnie później, dziesiątego grudnia, gdzie spodziewałem się, że z racji świąt, no to już można powiedzieć, będzie połowa tylko tych ludzi, padł nowy rekord, pięćset siedemdziesiąt osób, także w ciągu dwóch tygodni tysiąc, ponad tysiąc, prawie tysiąc sto osób, właściwie nawet tysiąc sto dziesięć osób wzięło udział w wydarzeniu Business Development Seminars. Jestem ciekaw w ogóle, czy sala wytrzyma dwudziestego ósmego stycznia, czy w ogóle przyjmie tą ilość ludzi, która się tam szykuje, a więc to jest na pewno wydarzenie, na którym nie ma prawa Cię zabraknąć, jeżeli myślisz poważnie o robieniu tego biznesu. A więc jakie są możliwości finansowe DuoLife, jak należy zarabiać? Generalnie jest to przede wszystkim cieszenie się życiem i ja uważam, że trzeba być po prostu wzorcem, wzorcem do naśladowania, czyli zaczynamy od siebie, ale generalnie chodzi o promowanie zdrowia, pomaganie i zarabiania. Promowanie zdrowia, ale w takim wydaniu, że nie na zasadzie, że biegamy po naszych sąsiadach i oferujemy im produkty do zdrowia, tylko mamy być symbolem zdrowia, symbolem zmian. Jak zobaczycie mój profil, pewnie część z Was zna już mnie, widziała moje wizytówki, moja metamorfoza, kiedy rzuciłem trzynaście kilogramów na, na swoją czterdzieste urodziny, gdzie powiedziałem sobie, że po czterdziestce będę miał sylwetkę życia, twardo trzymam się zasad, w tym roku będę miał czterdzieści cztery lata i nic się nie zmienia, wagę trzymam, a więc staję się promotorem zdrowia. Nie tylko promotorem zdrowia, ponieważ jeżdżę nowym Jaguarem X F z firmy DuoLife, a jestem w związku z tym promotorem również biznesu, ale umówmy się, wszystko po kolei. No, ja jestem w DuoLife od czterech miesięcy, ale dzielę się swoją wiedzą, którą zdobyłem wcześniej w branży całej sprzedaży bezpośredniej, ponieważ jestem w niej osiem lat. I na tym kanale poprzez webinary będę się dzielił informacją nie tylko dla nowych ludzi, jak ruszyć, ale również jak stać się zawodowcem w tym biznesie, bo umówmy się, że tak jak każda profesja ma swoje y, takie tajniki i tymi tajnikami będę się dzielił. Propos tego, co się dzieje w DuoLife, to mamy tak zwaną ścieżkę kariery. Tutaj od razu pokażę, jesteśmy, jestem w tej chwili na pozycji senior managera razem z Dietmar Damen. No i na pewno plan do marca być dyrektorem regionalnym. Plan będzie osiągnięty, oczywiście będzie osiągnięty tylko wtedy, kiedy będę pomagał wystarczającej ilości ludzi, a mam komu, słuchajcie, pomagać, ponieważ padł nowy rekord. Słuchajcie, w zaledwie piętnaście dni, słuchajcie, stycznia, siedemdziesiąt pięć osób przyłączyło się, słuchajcie, do, do DuoLife, do naszej organizacji. Jestem w tej branży osiem lat. Jestem w tej branży osiem lat i zawsze, słuchajcie, zawsze styczeń był mm, takim okresem, gdzie jak robiliśmy spotkanie dziesiątego stycznia, to pojawiło się na spotkaniu dwie, trzy, no, czasami siedem zaangażowanych osób. Trudno mówić w ogóle o jakiejkolwiek rekrutacji, to zawsze była stagnacja, a tutaj po prostu wrze, w środku zimy wrze siedemdziesiąt pięć nowych osób. Ja już nawet nie, aż się boję pomyśleć o tym, co będzie, co będzie w marcu, co będzie w kwietniu, dlatego też przygotowujemy odpowiedni system. System wsparcia, bo słuchajcie, nie, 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 o, nie trudno jest zapisać człowieka, ale trudno jest poprowadzić go do sukcesu, ponieważ każdy zapisany człowiek, tak jak myślę, że każdy z Was tutaj zapisany, ma pewnego rodzaju marzenia i jesteśmy odpowiedzialni pewnie za te marzenia. Oczywiście zasada jest bardzo prosta. To jest kontrakt, chcesz biec, biegnę z tobą, chcesz iść, idę z tobą, ale jak się zatrzymasz, idę dalej. A więc będziemy przygotowali narzędzia, dużo będzie narzędzi internetowych, narzędzi online, które dostarczą Wam takiej wiedzy i takiego wsparcia, że wystarczy tylko, no może nawet dużym palcem kiwnąć i będzie dobrze, ale jak tym palcem nie kiwniecie, no to nic się dla Was nie wydarzy. A więc niestety zasada, jeżeli się zatrzymasz, idę dalej, to znaczy będziemy pomagać tylko tym ludziom, którzy na to zasługują, którzy, którzy pracują, którzy jeżdżą na, na wydarzenia, którzy uczestniczą w, w webinarach, a będziemy mieli oczywiście odpowiedni ranking, będziemy pracować na systemie SalesManago, najnowocześniejszym systemie zarządzania marketingu automatycznego, gdzie po prostu będziemy mogli mierzyć zaangażowanie, obecność na webinarach, a w związku z tym będziemy mogli naprawdę widzieć, czy ktoś udaje, że pracuje, czy naprawdę pracuje. Bo są ludzie, którzy nie udają, że pracują, więc tutaj uznania należy się dla nowych liderów grupy, nowych liderów zespołu. Te nazwiska na czerwono to są osoby, które w ostatnich czternastu dniach awansowały, więc mamy trzech liderów grupy. Jak szybko wrócę, lider grupy, słuchajcie, to jest osoba, która ma trzy aktywne linie, czyli to jest osoba, która już rozpoczęła rekrutację, czyli zaprosiła trzy osoby, a lider zespołu to jest taki, który ma już trzy otwarte linie i już ma osiem tysięcy punktów w zespole. Zobaczcie, to są już zarobki od tysiąca złotych w górę, ponad dwadzieścia osób w organizacji, a więc są trzy takie nowe osoby: Krystian Jerz, Marek Gierszewski i Maciej Wójciński. I tutaj jest jedno nazwisko podkreślone na czerwono, ponieważ jest to jeszcze lider zespołu, ale z tego co wiem, następuje podliczenie punktów, zaraz o tym powiem, bo to jest bardzo istotne z punktu widzenia dla nowych osób.
Następuje podliczenie punktów i za chwileczkę prawdopodobnie po podliczeniu punktów będziemy mieli nowego kierownika zespołu. A propos kierowników zespołu, to mamy Michała Sarnę, który właśnie w tej chwili szusa gdzieś na stoku narciarskim w Zakopanem, właśnie pojechał na zasłużony tydzień wypoczynku, ponieważ rekordzistą jest, bo w sześćdziesiąt dni wypracował sobie Jaguara, ale mamy tutaj, nie wiem czy prawdopodobnie nawet chyba jest na webinarze, Jacek Dmuchowski i jest Paweł Kopecki, którzy właśnie zakończyli kwalifikacje, czyli dwa miesiące pod rząd byli kierownikami z trzydziestoma tysiącami punktów w organizacji. To powoduje, że będą mogli odebrać swoje Jaguary. Niestety tyle Jaguarów zostało odebranych, że Jaguarów zabrakło, a więc pierwsze Jaguary pojawią się w marcu, a więc do marca muszą chłopaki poczekać, ale w marcu już będą się cieszyli swoimi nowymi furami. Do tego momentu prawdopodobnie Wiesław dołączy i jeszcze jest parę osób, o których na razie dzisiaj nie chcę wspominać, żeby nie zapeszyć, a więc na pewno nasza organizacja powiększy się o kilka Jaguarów. Co jest bardzo istotne z punktu widzenia osoby, która startuje? No, należałoby wcisnąć gaz do dechy, jeżeli chcecie zgarnąć dodatkowe pół miliona złotych. Tak, słuchajcie, nie żartuję, pół miliona złotych jest do zarobienia w ciągu trzydziestu najbliższych miesięcy. W momencie, kiedy rozpoczniecie ten start na takim, można powiedzieć, dobrym poziomie, czyli w dynamice, z dynamiką. Lider zespołu, czyli osiem tysięcy punktów, należałoby zrobić w ciągu czterdziestu dni. Wtedy dostaniecie ekstra premię tysiąc pięćset złotych. Kierownika zespołu w dziewięćdziesiąt dni, czyli w trzy miesiące, wtedy dostaniecie ekstra premię trzy tysiące złotych. Żebyście zrozumieli, że to jest proste, proste, to Michał Sarna oczywiście zgarnął, zrobił kierownika zespołu w pierwszy miesiąc, a w związku z tym po dwóch, w związku z tym zrobił to w trzydzieści dni, więc da się. I naprawdę mamy sporo osób, które biorą premię, premię za start, premię za właśnie za ten szybki wzrost. Ja nie będę podawał swojego przykładu, bo to jest taki ekstremalny przykład, ponieważ dołączając do Duo miałem już spore doświadczenie, ale to, co jest do zrobienia w dwieście dziesięć dni, czyli w siedem miesięcy, zrobiliśmy w osiemdziesiąt dni, czyli w dwa i pół miesiąca, a więc biegniemy teraz do kolejnego rekordu, czyli dyrektor regionalny, którego trzeba zrobić w rok, a postaramy się go zrobić w pół roku. A więc będzie spory zapas na to, żeby zgarnąć te pół miliona. Co to oznacza? To znaczy, że zawodowiec może to zrobić kilka razy szybciej, bo to wcale nie jest przygotowane na zawodowców, tylko przygotowane jest na ludzi, którzy chcą amatorsko iść w kierunku zawodowstwa. Czyli dzisiaj podjęli decyzję i mówią: ok, chcę to potraktować ym, poważnie, chcę, y, chcę po prostu zacząć robić to zawodowo i chcę się uczyć. Uczyć, ale w taki sposób, żeby w tempie rosnąć. Dlatego też jest taka fajna zasada, więcej działania, mniej rozkminiania. Ten biznes jest w stu procentach sprawdzony i przedstawię Wam po prostu prosty plan, jak należy przeprowadzić proces zaangażowania i jak należy no, takiego klucz sukcesu. A więc pięć kroków do sukcesu. Słuchajcie, pierwszym krokiem do sukcesu jest po prostu kupienie produktów i korzystanie z nich. A więc pierwszą zasadą to jest korzystaj z produktów. Kup sobie odpowiednią ilość produktów, która jest potrzebna dla Twojej rodziny i po prostu zacznij ich używać, zacznij je testować, a zobaczysz, co się wydarzy. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości co do działania produktów, po prostu zrób najprostszą rzecz, zrób sobie konkretne badania, badania krwi na, na, na wiele sposobów. Najlepiej pójść na sobie nawet na bio, biorezonans magnetyczny. Słuchajcie, to są takie nowoczesne, kiedyś ja nazywałem to tak zwane voodoo, ale to nie ma nic wspólnego z voodoo, ponieważ są bardzo konkretne badania, które pokazują, że każda nasza komórka w organizmie drga w odpowiednim ym, tempie i biorezonans magnetyczny wysyła fale, które wchodzą w rezonans z daną komórką i w ten sposób skanuje się organizm. Słuchajcie, to są bardzo dokładne skanowania, które pokazują nasze niedobory witamin, minerałów, choroby i tak dalej, i tak dalej. I po czymś takim, jak zaczniecie brać produkty DuoLife, zobaczycie po prostu poprawę. To spowoduje, że będziecie o tych produktach mówić na lewo i prawo, będziecie mówić, tylko uwaga, żebyście nie wpadli w fanatyzm produktowy, bo to też nie jest dobre. A w związku z tym zaczniecie po prostu te produkty promować. Ale zanim to się stanie, już Wam mówię, że warto być regularnym klubowiczem, ponieważ każde Wasze czwarte zamówienie zostanie podwojone, albo inaczej, dostaniecie gratisy. Ja już odebrałem swój gratis, słuchajcie, to jest wspaniała rzecz. Kupujecie produktów za pięćset złotych, a dostajecie produktów za tysiąc. Tylko dlatego, że jesteście lojalnym ym, klubowiczem. A więc co czwarte wasze zamówienie, do, do, do co czwartego zamówienia będzie dodane dodatkowy, dodatkowy gratis. A więc teraz drugi krok do sukcesu. Odbieraj swoje produkty gratisowe i po prostu postaraj się w odpowiedni sposób podzielić informacją. Ja mówię dokładnie podzielić informacją. Nie próbuj nawet handlu, tylko po prostu rozmawiaj z ludźmi. Zobaczysz za chwilę, jakie, jakimi narzędziami dysponujemy i zobaczysz po prostu, jak to jest proste. Będziemy robić webinary, zresztą co wtorek o godzinie dwudziestej, później częściej będziemy robić webinar dotyczący całej szansy biznesowej DuoLife, soft marketingu, a więc wystarczy tylko znajomego zaprosić. Będziemy na pewno tworzyć jeszcze mnóstwo różnych materiałów, które będą pozwalały Tobie z łatwością promować ten biznes. W przygotowaniu mamy całą w ogóle ścieżkę automatycznego zapraszania i naprawdę to będą kosmiczne narzędzia, wystarczy tylko po prostu uczestniczyć w naszych spotkaniach, aby na bieżąco wiedzieć, w jaki sposób będziemy pracować i co się stanie? No po prostu będziesz miał pięćdziesiąt osób, będziesz miał produkty gratis. Kolejnym krokiem jest tylko i wyłącznie być strażnikiem systemu, czyli stań się po trochu takim menadżerem, czyli nie musisz być ekspertem, ale mówię, dopilnuj, żeby ludzie byli na webinarach, dopilnuj, żeby ludzie chodzili na spotkania, yy, które za chwilę Ci pokażę, a zobaczysz, co się wydarzy. Twoja organizacja urośnie, będziesz miał tysiąc, dwa tysiące złotych yy, i to Ty doprowadzi Cię do trzeciego kroku, bo trzeci krok dla wielu ludzi to będzie już naprawdę odskocznia od dnia codziennego, a więc porzucenie często pracy, ponieważ od tego momentu staniesz się kierownikiem, będziesz pracował z zespołem pięćdziesiąt, dwudziestu pięciu osób, ten zespół się zwiększy do sześćdziesięciu osób, odbierzesz swojego Jaguara, słuchaj, i albo Mercedesa, bo y, mogę Wam już teraz zdradzić tajemnicę, że nie tylko Jaguary, ale Mercedesy będą również w programie y, DuoLife, ale takim programie wynajmu. I to będzie wszystko na B D S-ie powiedziane, także zapraszam na B D S-a, dowiecie się szczegółów. No i słuchajcie, i piąty punkt to jest to, gdzie można powiedzieć, ja już jestem na tym punkcie, czyli to jest jedno zawodowstwo, czyli cieszycie się Jaguarem, macie wycieczki, nawet jedną czy dwie w ciągu roku, dodatkowe pieniądze zawodowe. Słuchajcie, więc zobaczcie, jak ten naprawdę plan jest prosty. Zaczynacie po prostu od tego, że używacie produktu i staracie się po prostu poczuć go na sobie w taki sposób, żebyście nie tylko zmysłami go czuli, ale normalnie, autentycznie na papierze. To znaczy zróbcie sobie badania, a potem zobaczycie, co się potem wydarzy. Po prostu odlecicie. I teraz jak popatrzycie sobie na narzędzia, to mamy po prostu cały szereg narzędzi, które możecie wykorzystywać. To są spotkania soft marketingu, nie tylko online, tak jak będę jutro prowadził o godzinie dwudziestej, czyli w każdy wtorek o dwudziestej i później częściej, ale również spotkania w Polsce. Jak wejdziecie sobie do waszego biura wirtualnego, do zakładki kalendarz, zrobimy taki film szkoleniowy, pierwsze kroki w biurze, czyli co, gdzie, to wszystko po prostu nad tym wszystkim będziemy panować tak, żebyście mogli po takim webinarze po prostu obejrzeć taki filmik instruktażowy. Na razie po prostu musicie to poprosić osobę, która Was zaprosiła, żeby Wam pokazała, ale w Waszym wirtualnym biurze po zalogowaniu macie dostęp do kalendarza. I w tym kalendarzu są wydarzenia w Polsce zaznaczone i są to wydarzenia soft marketingu lub wydarzenia Żyj Świadomie. I soft marketing i Żyj Świadomie tworzone są albo robione są lokalnie. Potem mamy B D S, potem mamy L D S. Słuchajcie, jak zabierzecie trzy osoby, trzy osoby na takie Żyj Świadomie, na B D S, na L D S, to Wam gwarantuję, że Wasz biznes po prostu eksploduje i być może to będą trzy kluczowe osoby. Dodatkowym pomysłem, który w tej chwili już wdrażamy i już funkcjonuje w wielu miastach, jest Biznesowy Klub Zdrowia. Biznesowy Klub Zdrowia jako forma spotkań, bo Biznesowy Klub Zdrowia to tak naprawdę nie jest miejsce, a społeczność ludzi, więc można go zrobić w dowolnym miejscu. Można go zrobić, słuchajcie, u siebie w domu, zaprosić dwóch, trzech znajomych, powiedz, słuchaj, otwieram Biznesowy Klub Zdrowia, wpadnij do mnie. Bo Biznesowy Klub Zdrowia jest takim miejscem, gdzie zaczynamy poprzez interakcję dowiadywać się coś więcej na, na, na potrzeb ludzi, na, na, potrzeb, na, na temat potrzeb ludzi, których zaprosiliśmy. Po to, żebyśmy mogli odesłać ich do odpowiednich narzędzi.
Wcale nie trzeba być ekspertem, wcale nie trzeba być biegłym w tym biznesie, można tylko i wyłącznie wiedzieć, gdzie danego człowieka trzeba wyeksponować. Więc jeżeli spotkamy się w Biznesowym Klubie Zdrowia i ktoś będzie mówił, słuchaj, ale dlaczego Biznesowy Klub Zdrowia nazywa się biznesowy, to go wyślemy do, na B D S, czyli Business Development Seminars, ewentualnie na spotkanie online, tak? Jeżeli ktoś powie, no dobrze, ale ten Biznesowy Klub Zdrowia, no to jest klub zdrowia, więc dlaczego on jest klubem zdrowia? Ponieważ organizujemy wyjazdy na Żyję Świadomie. Otwierasz kalendarz i mówisz, zobacz, w najbliższym czasie w tym i w tym mieście jest Żyję Świadomie i możemy tam pojechać. Tam są, słuchaj, zawodowcy opowiadają na temat zdrowia, dowieść się na temat wielu rzeczy. No i oczywiście, jeżeli ten człowiek mówi, ok, ale wiesz, ja tak nie wiem za bardzo, jak to się robi i tak dalej, chciałbym się zaangażować, to mówi, słuchaj, właśnie po to są L D S-y, to są, to jest szkoła rozwoju osobistego, która pozwala tobie na to, żebyś zobaczył więcej niż widzisz dzisiaj. No ale mówię, ok, no ale jak mamy się tego biznesu nauczyć? Spokojnie, mamy warsztaty prowadzone przez fachowców, przez ludzi, którzy prawie zęby zjedli na tym biznesie i oni cię nauczą krok po kroku, czym jest ten model biznesu. A więc Biznesowy Klub Zdrowia jest oparty o Softmarketing i nasz, nasz team M cztery M Motivated for More znaczy zmotywowani na więcej, bo dokładnie jesteśmy zmotywowani na więcej. <laughs> Słuchajcie, to tyle by było, jeśli chodzi o te pierwsze kroki, a teraz wchodzimy w sprawy tak zwane techniczne. Sprawy techniczne to są sprawy, które interesują wielu ludzi, to są tak zwane pytania, a więc to jest kącik i te sprawy techniczne będziemy właśnie omawiać o godzinie dwudziestej, więc zazwyczaj krótkie wprowadzenie dla osób, które dopiero zaczynają, rzeczy istotne dla nich, a potem, a potem odsyłamy ich na przykład do materiałów. I tak jak na przykład w tej chwili nagrywam ten webinar, tak samo po prostu będzie te, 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 ten fragment, który za chwilę będzie, będzie też w archiwum po to, żeby się zapoznać właśnie z pytaniami dotyczącymi tego, co za chwilę zobaczycie.